Cześć, tutaj Hawek, a to jest Destiny. Dzisiaj gramy kolejną misję naszym wspólnie stworzonym Hunterem i wybieramy się na Ziemię. Zaraz okaże się, jak nazywa się nasza misja. Nasza misja nazywa się The Dark Within, czyli tak jakby wewnętrzna ciemność, ciemno, yy, ciemność wewnątrz. Polecimy na poziomie normalnym i wyruszamy na misję. Do boju!
There are reports that the Fallen back at the Cosmodrome are keeping a pretty tight guard on the old Skywatch. Could be one of their leaders, or it could be something valuable. The speaker's asking Guardians to look into it.
Wychodzi na to, że będziemy musieli przejrzeć stary rosyjski kosmodrom po to, aby poszukać tam jakby lidera upadłych, bo wychodzi z takich, z raportów wychodzi na to, że tam może być właśnie ten lider i że może on posiadać coś wartościowego.
Okay, the Skywatch is just on the other side of the steps. And it's surrounded by Fallen. Well, I'm ready if you are.
Dobra, pan nas wysyła dalej. Yy, mam wrażenie takie, że Tyrionowi, czyli, czyli Peter, Peter Dinklage niespecjalnie się dobrze bawił przy nagrywaniu tego, yy, przy nagrywaniu dubbingu do tej gry. Tak jakoś brzmi, jakby nie bardzo mu się szczerze mówiąc chciało. Aj, chyba nie uda mi się skoczyć tutaj na raz. No dobra. Biegniemy, biegniemy. Nie ma co tracić czasu. Żebyśmy się tylko nie wpakowali w jakieś bagno tutaj.
You know, this place must have been amazing before the collapse. Thousands of humans boarding the colony ships, off to build cities beyond.
Tak, na pewno tutaj było kiedyś bardzo ładnie. Nawet teraz jest bardzo ładnie. To jest właśnie... Kurczę, ta gra wygląda super. Takie mam teraz wrażenie. Mówię, na becie, już wcześniej w poprzednim odcinku mówiłem, że w becie niespecjalnie mi się tak wydawało, że to jest aż takie ładne. Ale tutaj jak się rozgląda... W grach generalnie rzadko kiedy człowiek się rozgląda, a tutaj widać bardzo dużo takich szczegółów, którym warto się przyjrzeć.
Up the hill, the building with the radar. That's the Skywatch.
Czasami warto się zatrzymać i po prostu się rozejrzeć. No spójrzcie. Mega. Dobra, biegniemy, nie ma czasu. Wojna! Czy tutaj ktoś nas zaskoczy? W poprzednim odcinku założyłem na koniec Pulse Rifle na siebie. I na razie muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, jak się sprawuje. No, biegiem, biegiem. Tam musimy iść. Dobra. Jak trzeba, to trzeba.
Generalnie bardzo dużo ludzi mówiło o tym, że Destiny to jest takie połączenie Borderlands z innym, z, z innym tytułem stworzonym przez Bungie, czyli przez, czyli do Halo. O, mamy tutaj mocną pomoc. Yy, czyli do Halo. Nie wiem, jak to jest, jeżeli chodzi o właśnie o porównanie do Halo, bo w Halo nie grałem, nie miałem jeszcze, nie posiadałem konsoli wtedy, nie mogłem za bardzo sobie w Halo pograć.
We're in. This was one of Skywatch's old array stations, a link to the lunar colony.
Ale jeżeli chodzi o Borderlands, to widzę podobieństwa, zwłaszcza w tym systemie właśnie, yy, systemie jakby R P G-owym. Rzeczywiście ten system tutaj jest bardzo podobny do tego, co było w Borderlands.
Dead end. Fallen sealed this gate.
Yy, graficznie jest oczywiście zupełnie inaczej, ale gameplayowo podobnie.
I can get it open.
Borderlands w ogóle to jest jedna z moich ulubionych gier. I co ciekawe, pierwszy raz, yy, kiedy dorwałem Borderlands yy, jedynkę, dorwałem ją w jakiejś przecenie na Steamie bodajże za jakieś trzy cztery dolary.
Fallen really don't want anybody getting in. Or out.
Włączyłem, pograłem trochę i stwierdziłem, eh, nic specjalnego. No ale po jakimś czasie stwierdziłem, że może spróbuję jeszcze raz. I jak się okazało, to był strzał w dziesiątkę. Przeszedłem tą grę chyba z trzy razy i bardzo mile ją wspominam do dzisiaj.
Lots of motion ahead.
O, znowu jakiś moment, kiedy jest ciemno.
I've got a bad feeling about this.
Nasz czujnik ruchu szaleje. Muzyka wcale nam nie pomaga. Wow. Uff, przez chwilę, przez chwilę zapomniałem, czym się po prostu uderza wręcz, a byli już na tyle blisko, że nie opłacało się atakować już z odległości. No ale dobra. Żyjemy. Co tutaj? Czy tutaj się coś dzieje? O! Wow! To są jacyś inni, inni przeciwnicy w ogóle. Czemu tutaj jest tak... A, headshot. Dobra, leżą. Leżą. No, muszę przyznać, że podskoczyło mi trochę ciśnienie. No ale sytuacja opanowana.
There's a wizard here.
Dobra.
You have to kill it.
Wizard. Co, czym jest Wizard?
Czemu oni uciekają ode mnie? Dobra. Uff. Tu się coś w końcu zaczyna dziać. No proszę, ja was. A wracając do Borderlands. Yy, mówię, to jest jedna z moich ulubionych gier. W dwójkę nie grałem, nie było mi dane, mój sprzęt, yy, którym grałem w jedynkę, nie za bardzo chciał współpracować z dwójką. Wiem, że teraz powychodziły jakieś tam wersje, oczywiście po taniości, ale no niestety jeszcze cały czas nie grałem. Dodatek, który wyjdzie... Dodatek, prequel, prequel sequel, który wyjdzie, yy, też nie za bardzo będę miał jak w niego zagrać, ponieważ będzie on...
The wizard's here!
Wow! Będzie on tylko na konsolę starej generacji, a ja konsoli starej generacji nie posiadam. Czuję się dyskryminowany. To jakaś zasłona dymna, ale nie ze mną te numery, proszę państwa. Dobra, teraz trzeba uzbroić się w snajperkę i zobaczyć, co ten koleś tam może wymodzić. A, <laughs> dwa strzały. Naprawdę, to była cała misja.
The Hive haven't been on Earth in centuries.
Tak, polecam. To była bardzo krótka misja.
The darkness could be a lot closer than we think.
Yy, udało się bardzo szybko ją przejść.
We should probably get moving.
Także to będzie... Wskoczymy jeszcze szybko do Tower, zobaczymy, co tam yy, mogę odblokować jakiś przedmiot na pewno. Yy, zobaczymy, czy mogę już yy, brać yy, challenge, czy tam bounty yy, w Crucible'u. To jest też bardzo ciekawa rzecz. Mam nadzieję, że to już będziemy mo- mogli, mogli obczaić teraz. Podsumowanie misji. No Golden Gun jeszcze niestety nie dla mnie. To jest taka umiejętność specjalna, że po jej naładowaniu będę miał parę strzałów ze złotego pistoletu, który jest całkiem mocny. Jesteśmy z powrotem na orbicie. Teraz możemy iść albo kolejną misję, albo zobaczyć, co y, mamy w naszym ekwipunku. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wśród broni nic się nie zmieniło. Mamy nowe rękawice, które są słabsze, więc je zniszczymy i rozmienimy, na, że tak powiem, rozmienimy na drobne. Buty możemy tutaj odblokować. I chyba tak właśnie zrobimy. Wybierzemy się do Tower i lecimy.
Jesteśmy na miejscu. Tutaj widzę, że mamy jakąś nagrodę, ale zanim do nagrody, to pójdziemy sobie odblokować to, co tutaj możemy. Kryptark. No dzień dobry. O, a to za co? No dobra.
You won't be disappointed.
O, the code. Co to, co to za buty? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Są buty na level czwarty, ale są lepsze, więc na pewno się bardzo przydadzą. Dobra, zejdziemy, zobaczymy, co tam mamy za, za na dole jakiś, jakiś, jakiegoś rewarda mamy za coś, nie wiem za co. Biegiem, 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 biegiem. Ten wizard wygląda jak taki prawdziwy czarodziej. Dobra.
You done for the day, or are you just getting started?
Nagroda. Nagroda za wykonanie jakiejś misji zapewne. trzydzieści hełm, trzydzieści cztery strength, discipline strength. Increased reload speed. Carry more armor for pulse rifles. O! To chyba wezmę ten armor. Zwłaszcza, że ten pulse rifle całkiem fajny.
Yeah, I got plenty of those.
Dobra. Ustawimy sobie ten armor. O, jest o wiele lepszy. No i to by było na tyle, co tutaj możemy w tym momencie załatwić. Bardzo dużo tutaj zawodników dzisiaj mamy. Zawodników, graczy innych. Więc
Not ready. Let them keep.
to na pewno dobrze świadczy o tym, że w grze cały czas coś się dzieje. Podbiegniemy sobie tutaj na, na widok ogólny. Zobaczcie, jakie to jest super. Pięknie, pięknie. Bardzo ładna jest ta gra. A ja jestem taki, no, ten niebieski jednak nie pasuje tak super, jak mi się wydawało, że będzie pasował. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W kolejnym odcinku idziemy kolejną misję, także do zobaczenia w, w następnym odcinku, który już jutro. Na razie, cześć!